Witam, ja jestem AlexEngine pięćset czterdzieści jeden, a to jest kolejny odcinek naszej serii Przygody z Minecraft. Spadam! O, miałem okropny pomysł. Miałem okropny pomysł z tym portalem. Chyba nie to chciałem zrobić z tym portalem, ale gdzie ja jestem? Aż mnie zamurowało. Co to? To chyba wygląda mi na jakiś domek. Kiedyś mi się przypomniało, żebym wybudował taki domek, ale wygląda na to, że już se wybudowałem. I zbudowałem tor kolejowy prosto do krainy lodowców. A według mapy jedziemy dobrze. Tor wskaże nam drogę. I te czerwone tory dodają gazu. Bo bez tych dopalaczy w ogóle nie ma co zaczynać. Jechałem, zjechałem na dół, skręciłem, potem zrobiłem kolejny zjazd, a potem prosto do krainy lodowców. I jak teraz będzie z powrotem? Tak. Potem w górę, w przyspieszonym tempie. I jeszcze raz w górę, w przyspieszonym tempie. Dzięki tym dopalaczom możemy się przemieszczać jeszcze szybciej. Tak, dzięki tym dopalaczom, co trzymam w ręku, możemy dodać więcej gazu temu minecartowi. Naprawdę dobry pomysł wymyśliłem. Patrzcie. I na pewno bym przy tym zwymiotował. Czekaj. Czekajcie.
Ojć! Gdzie mam przy sobie stone? Jest stone. Niech tak zostanie. A to, co wzięliśmy, musimy... E, o, tu schować. A ja w międzyczasie podjem se pork chopa. Okej, więc... A wiecie co, żebym sobie wybudował... Jak już wam mówiłem, to już to jest moja pracownia. A co byście powiedzieli, żebym wybudował sobie basen? Whee! Tutaj. A przy użyciu tych zrobiłbym drogę powrotną do domu. O, tu bym sobie basenik zbudował. O, tu bym sobie basenik zbudował. Ty, krowa, sio stąd! Krowa! A sio! Wara do mojego domu! Ha! Te pork chopy można jeść w trybie survival, ale wybrałem sobie creative, więc nie ma co płakać. Gdzie ja mam przy sobie gre-, grass block? O, mam. Mam. Ojć! Krowa! Żeby krowom było trudniej, to wykopałem dziurę. To dziwne, że żaden creeper się nie pojawił. Tylko w innych poziomach, jak na przykład hard, mogą się pojawiać creepery.
O, tu bym sobie basen zbudował. Raz, dwa, trzy. I voila. Gdzie ja mam wodę przy sobie? Gdzie ta woda? O, jest water! Uff, ola Boga, już się wystraszyłem. More water. I teraz musimy speed wody zablokować. Voila! Oto i on! Ach, ale fajnie. I jeszcze bym sobie zamurował w ten sposób. Hyc, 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 hyc. Jeszcze raz. Hyc, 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 hyc. Hyc, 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 hyc. Hyc, hyc. Mi się podoba ten wygląd. Tak, zobaczcie. Jest good. Sehr good jest. E, a co z wyjściem? No właśnie! Wyjście! Proszę, oto brama. Muszę czymś zabezpieczyć, żeby żaden morderca, jak na przykład Creeper, Creepuś się nie znalazł. O tak. Hyc. Sorry. Hyc. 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 Nie. To trzeba w inny sposób. Hyc, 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 hyc. Ha! Oto i brama. Brama z basenem. Krowy! Jak się krowy dostały? Ten odcinek Przygód z Minecraft będzie trwać jak zawsze po piętnaście minut. Po kwadrans. Po kwadrans jak zwykle. Oj, to nie to.
A w, w krainie lodowców zrobiłbym taką wybuchofabię. Biegnij! Oj. Super. Tak więc zbuduję coś tu jeszcze. Może bym zbudował dodatkowy balkon. Ten po drugiej stronie. Gdzie mam torch? O, mam. Wodę mamy z głowy. Bym sobie zbudował. Okej, więc mam nadzieję, że... Oj, chyba zapomniałem wyłączyć mojego domofonu. Bo chyba jakiś... Bo chyba znowu jakaś obca osoba wchodzi do mojego pokoju i chce mnie znowu porwać. O shit, jak ja tego nie lubię. Przepraszam. Ola Boga, chciałem powiedzieć. Ja nie pamiętam, kto dzwonił do mnie, ale bierzmy się do roboty. O tu będzie już. E, co by tu zrobić? Gdzie mamy przy sobie fence? O, jest fence! Całe szczęście. Oj. A te dirty mogę sobie zlikwidować. Ale może być i jeszcze lepiej.
Oj. Oh my god. Upsi. Oh my god. <laughs> Upsi. Znowu. Ej, mi się podoba. Tak. Zobaczcie. Jest good. Sehr good jest. I mamy już balkon po drugiej stronie. I mam jeszcze minecart. Ale co będzie na... w krainie lodowców? O tym wszystkim dowiemy się w następnym odcinku przygód z Minecraft. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, zielony magiczny guziczek i do zobaczenia w następnym odcinku. Zostańcie ze mną!